Trzymamy, trzymamy, Patryk, wyżej bioderka podnosimy. Jasiu, kolana do kolan. I puszczamy, rozluźniamy, rozluźniamy nóżki, rozluźniamy. To samo teraz opieramy cały ciężar ciała na piętach, tak? Na piętach już przygotowujemy się, Patryczek.
Ręce wzdłuż tułowia, głowa leży.
Tak, głowa leży, rączki na piętach opieramy. Hop, jedziemy i unosimy wysoko bioderka. Jasiu, staraj się kolanka bardziej do kolan, dobrze. Trzymamy, trzymamy. Hop. Dobrze, wystarczy. Jeszcze odpoczywamy chwilkę. I ostatni raz. Hop. Dawaj, Karolek, wypnij te biodra do góry i przestań rozmawiać. Zobacz, jak się bujasz. Staraj się utrzymać tą pozycję. Jasiu, nie pomagaj sobie rączkami. Wystarczy. Tak, kładziemy się na brzuszku, ostatnie ćwiczonko. Kładziemy się na brzuszku. Całkowicie na brzuchu leżymy. Całkowicie. Tak, patrzymy na mnie. Całkowicie na mój sygnał. Podnosimy i trzymamy, tak? Tutaj biodra są, tak? Przylegają do ziemi, rączki wypychają, główka do tyłu. Tak i trzymamy, ale na razie leżymy. Na razie leżymy na mój sygnał, tak? No to na razie leżymy. Na razie leżymy płasko. Hop! Prostujemy rączki całkowicie. Ale rączki tu, Marcelek, do siebie bardziej, tak?
Tułów leży!
Tułów leży, a tylko góra. Kubuś, staraj się rączki wyprostować. Jeszcze chwilka, jeszcze chwilka. Hop, rozluźniamy. Rozluźniamy. Jeszcze raz, ostatni raz.